Siema, witajcie. E, sezonu pstrągowego zostało nam dziesięć dni w Anglii, e, więc ja wciąż walczę, szczególnie teraz, bo przyszedł mój nowy kijek. A myślałem dosyć długo, co zrobić, myślałem o budowaniu wędki, ale jednak e, kupiłem sobie seryjną wędkę. Kupiłem sobie wędkę, która przyszła do mnie wczoraj z Japonii. E, jest to wędka Blue Current trzy e, na blanku Yamagi, e, dwa dwadzieścia trzy do dziesięciu gram. Akcja Moderate Fest. No i zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Później będziemy jechać na taką naszą pstrągową rzeczkę. Chcemy obadać te nowe miejsce. No i mam nadzieję, że coś połowimy. Jestem z Damianem, jak widzicie. A, więc już nie przedłużam. Idziemy nad wodę. No i mam nadzieję, że coś wpadnie.
To tam picie jest. Tego co widzę.
Tak?
Mhm. O.
Nie wiem, stary, co to dru- drugi rzut? Co to mamy? Śledzia? Szczupak. Ja go do ręki wezmę. Do ręki go wezmę, fajnie się zaczepił. Tak patrzę tylko, jak ta wędeczka pracuje. No chodź tutaj. Wędka ochrzczona. Pierwszy kij, ten, pierwsza rybka. Powiem ci, ciężko będzie w tej wodzie tutaj takiej trąconej o inne rybki. No zobaczymy, jak to będzie. Zobaczcie, taki pięćdziesiąt plus. Smykaj.
O, lipienie.
Jest lipieniek pierwszy. Jest lipieniek.
Całkiem, całkiem. Ale mocny. Oj, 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 patrz. No już, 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 już cię uwalniamy. Zobaczcie, jest lipienik na spinning. Fajna, fajna rybka. Już cię wypuszczamy. No już, już, już. A i tak fajnie go chciałem wypuścić.
Ale ją smokła w dupę.
Widziałem. O nie! Pstrąg był, piękny pstrąg na librę.
Miałem przed chwilą.
I później przenieść, przejdziemy przez krzaki najwyżej w lewo. Co ty na to? Zobacz, jak tam fajnie wygląda.
Tam? Tak.
Kurde!
Kurde, <laughs> ale to było. Dobre to było.
No tak się człowiek, wiesz, nie skupi. To tak jest. Kurczę.
Moja guma.
Co ty robisz? Podbierak gonisz czy jego?
Ale gumę tak samo. <laughs> Gumę chciałem złapać, wiesz?
Pokaż go. No taki fajny, no trzydzieści pięć czterdzieści.
No. O. O kurde.
Jest ładny. Kurde, ładna sztuka, powiem ci.
Mocne, nie?
No.
Mocne są. Wiem.
No, powiem ci, podoba. Coraz bardziej mi się ta wędka podoba.
<laughs>
A, zobaczcie, niestety nie miałem kamery włączonej, ale udało się złowić drugiego. E, w podobnym rozmiarze. Ma takiego delikatnego garba, zobaczcie. A, no ale bardzo silna rybka, tym razem wziął na fanatika. Jak zmyka.
Gruby.
Gruby, gruby.
No.
Jest i to ładny. Jest to ładna ryba.
Chodź tutaj. Jest ładna ryba. Kurde, to jest czterdzieści pięć plus. Piękne kropeczki ma. Może z czterdzieści, no sześć, siedem. Już go tutaj uwalniamy. Trzymaj.
pięć złotych. <laughs>
Wiesz co, trzymaj, może to jest rybka warta zdjęcia, jak myślisz? Z tymi kropeczkami czerwonymi.
No. No ja bym, może ja jej bym strzelił, kurde. No.
Zobaczcie.
Z jednej strony inne.
Ale to wam pokażę, ale jakby wiesz co, wydaje mi się, że ona była ugryziona przez szczupaka. Już wam pokazuję drugą stronę. Bo ona ma taką jakby bliznę tutaj. Zobaczcie, jakie ciekawe. To wygląda jak na przykład ugryzienie szczupaka. Zagoiło się i nawaliło kropek. Fajna rybka. Póki co zmieniliśmy rzekę. Jedziemy teraz na taki mniejszy strumyczek. Kijeczek się nawet sprawdza, powiem wam, ma takie dosyć głębokie ugięcie. Amortyzuje te wszystkie odjazdy tych pstrągów, więc powiem wam, nie jest źle, nie jest źle. Powiem szczerze, mógł być dla mnie troszkę szybszy, ale to jest chyba tylko kwestia usposobienia. Lubię po prostu szybkie wędki. No i tyle, mam nadzieję, że jeszcze tu coś złowimy. My mamy jeszcze jakieś dwie i pół godziny, dwie i pół godzinki, bo ja jestem po nocce i jadę na nockę. Więc to będzie dosyć ciężki dzień. No wy oglądajcie dalej. Mam nadzieję, że jeszcze, że jeszcze coś będzie.
O kurwa. Sorry. Akurat kurde chciałem sobie wyciągnąć właśnie tą kotwicę, nie? Z palca. I teraz głębiej <laughs> weszła. O.
Wyciągłeś czy nie?
Nie mogę wyciągnąć.
Pomóc ci?
Nie, ja sobie może dam radę.
No to ci tłumaczę, że ci wyciągnę. No daj ci pomogę.
Powiem ci, aż mi kurwa niedobrze się zrobiło.
Wyciągłeś czy nie?
Nie.
No daj.
Zostaw.
No chodź tu. Jak chcesz. Chciałem pomóc.
Już to muszę kurwa...
Jest. Damian ma operację z, z kotwicą, a ja mu łowię ryby. Jaki ładny. Na cykatkę. Jak tam, Damian Paluszek? Co, już słabość?
Mi kurwa gorąco się zrobiło. No.
Ja ci pomogę, jak chcesz.
Mhm. Na cykatkę, bo mówię, porzucam za lipieniem tutaj. Zobacz, całkiem, całkiem fajnie ubarwione. Sio.
O, coś idzie.
Ojejku! Ale...
Widziałem.
Aj, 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 aj.
Widziałem. A zaciąłeś go?
Tak. Kurde. Ładny był. Ten wiatr to jest masakra, ej.
O.
<laughs>
O. Widziałem?
Ja tak samo zrobiłem przed chwilą.
O, tak. Gdzieś dostał.
No w twarz i w ucho, kurde.
Sorry.
No to jest ołów, stary, boli.
No.
My się już powoli zbieramy, jest czternasta. O, jeszcze mi się wywalił. <laughs> Ja jadę na nocną zmianę, więc nie zdążę nawet odpocząć, będę musiał jakąś kawkę wypić i jechać. Ten poranek był dużo bardziej efektywny niż, niż południe. W południe po prostu rybki były jakieś sporadyczne brania. Nie wciąłem jedną, jednej fajnej rybki, Damian tak samo. A i tyle. No Damian jeszcze sobie wbił kotwicę w palec, a później chciał mnie zabić. Główka jigowa walnęła mnie w policzek, później w ucho. Mówię, chciał mnie zakolczykować. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. My spadamy i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się.